A jak się grało, współpracowało, przepraszam, z wielką nieobecną, e, czyli Dodą?
Super nam się współpracowało z Dodą. Doda ma wielkie wyczucie filmowe. I tutaj jakby jest, myślę, w tym filmie widać, że jest jakaś taka część jej bardzo silna. Ona była dyrektorem artystycznym i, i na przykład ogarniała kostiumy, co było mega ważne, bo pamiętajmy, że ten film się dzieje w dwa tysiące piątym roku, to są określone buty, określone sukienki i tak dalej, i tak dalej. Ja na przykład się kompletnie na tym nie znam, ale też miała takie po prostu poczucie filmowe. Mimo że my jesteśmy z dwóch z różnych światów, to myślę, że to właśnie było bardzo fajne, że my... Wiele nas łączyło, bo się śmiałyśmy zawsze, że jesteśmy takimi starymi dinozaurami polskiej estrady i jesteśmy takimi starymi artystkami nie do zdarcia, które dla sztuki naprawdę potrafią zrobić wiele i ona była bardzo, bardzo zaangażowana rzeczywiście w ten film. Ale y, też y, dzielą nas pewne i poglądy i jakby poczu-, wiesz, to, co robiłyśmy do tej pory. I myślę, że to było bardzo ciekawe, bo, bo, bo my się ścierałyśmy artystycznie, ale, ale to było tylko dla dobra tego filmu, żeby on był mniej po prostu zero-jedynkowy. I myślę, że tak wyszedł, że można go oceniać na wiele różnych sposobów.
Pojawiał się, e, był jakiś konflikt na planie?
Wiesz co, no jakiś tam, ale jakichś wielkich konfliktów my nie miałyśmy. No, miałyśmy tam z dwa razy się może pokłóciłyśmy, co jak na półtora miesiąca to uważam, że jest niewiele, na wszystkich planach ludzie się kłócą. A tak to generalnie trzymałyśmy sztamę.
To też nie jeszcze e, ostatnie pytanie, nie mogę się nie zapytać, co sądzisz o tej całej aferze? E, czy teraz rozmawiasz z Emilem Stępniem e, przed tym, jak cię nie mógł wpuścić do montażowni?
E, Ja się z panem Emilem nie widziałam od bardzo dawna. Myślę, że ta afera została troszkę też rozdmuchana przez media i mówiąc szczerze, nie chce mi się o, o niej gadać. Ja jestem dzisiaj po to, żeby świętować święto kina. Jesteśmy tu po to, żeby film obejrzeć. Mam nadzieję, że ten film przyniesie Państwu wiele, że będziecie się dobrze bawić, ale też, że da Wam trochę do myślenia.